Cześć, witajcie, z tej strony Manchu, to jest kariera Manchester United w FIFA piętnaście i nie tylko Manchester United, bo też Polską. Ale akurat odnośnie Polski to była sonda lub ankieta, jak wolicie to nazywać, w poprzednim odcinku i tam wybraliście, aby porzucić reprezentację, ale dodaliście mi jeden pomysł, bardzo ciekawy swoją drogą pomysł, muszę to przyznać i wybaczcie, że tak mogę troszeczkę zamulać na początku, tyle co wstałem, jestem zmęczony, um, żeby symulować mecze. Po prostu reprezentacji, nie porzucać jej, ale symulować i prędzej czy później tak mnie sami wyrzucą. Um, I ostatecznie muszę wam przyznać rację, tak będzie najlepiej, dlatego dzisiejsze dwa mecze e, Polską przesymulujemy i zagramy jeszcze United w lidze. Chyba w lidze angielskiej tak się składa. Pomijmy remis, no cóż, Milik strzelił gola, ale złapał też kontuzję. No i teraz trzeba Grecję pyknąć. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie. I nie jesteśmy w stanie. Remisujemy z Grecją. Kontuzja zawodnika. Szczęsny na cztery <laughs> miesiące. Okej. Okay. Milik tylko cztery dni, to poprzednia informacja. Ja bym chciał zobaczyć sobie to. A tabela mi się w ten sposób zmienia. Okej, to w dupie to mam. I gramy z Crystal Palace, a potem w Be- z Benficą w Lidze Mistrzów. Wow, to już będzie coś. Um, ale najpierw zobaczymy sobie skład. Rooney ma osiemdziesiąt osiem, Van Persie dziewięćdziesiąt, Ronaldo. Przesunąłem go już do przodu, więc tutaj nic nie mówcie mi, że powinien to zrobić. Czytałem, czytałem to. Już go przesunąłem do przodu. Jak najbardziej e, słuchałem tego, co mówiliście. Dobra, Mata. Ja bym chciał Matę mieć zamiast... E, no właśnie. Mm, zamiast chyba Januzaja, mimo wszystko. I Nani zamiast Zachy. Okej. Myślę, że takim składem. Chciałbym, żeby Mata dostał więcej szans po prostu pod moimi skrzydłami, bo mimo wszystko bardzo lubię tego zawodnika. Mimo że często mnie wkurza, bo Magda się nim podnieca. I może jestem zazdrosny? Może nie. Ale ogólnie zawodnika lubię i gościu myślę, że w FIFA też robi różnicę, dlatego warto by na niego stawiać w pierwszym składzie, bądź też w rezerwach, na zmianach. Po prostu będzie częściej. Dotarło to do mnie podczas meczów na Ultimate Team, tak po prostu, że jest to świetna karta i że zawodnik jest genialny. I już nie będę dłużej przedłużać, zagrajmy mecz z Crystal Palace. Wyjdziemy sobie w niestety białych trykotach, średniej lubię. Oj, dobrze dałem? Dobrze. Eee, Selhurst, Selhurst Park. Dobra, legendarny minut pięć, żeby nie było, zawsze legendarny. Ruszamy. Ty, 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 tą, ty, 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 tą. Crystal Palace, Manchester United, mam angielski komentarz, nie wiem czemu. Um, w sumie nie wiem czemu. Okej, ale pff, cóż, nic na to nie poradzę w takim razie, skoro zapomniałem to zmienić. Martin Tyler i Alan Smith, moi drodzy. Pomijamy to i powinien być nam się pokazać składy. Jest! Są składy Crystal Palace. Na bramce Price, potem Kelly, Hangeland, Dan, Ward, Guedioura, Ledley, Puncheon, Bolasie, Williams, Erding. Erding? Erding, Erding. Nie wiem, jak to się czyta, nie mam pojęcia. Formacja cztery cztery jeden jeden lub cztery... Nie, właściwie cztery cztery jeden jeden. Tak to wyglądało.
A, tradycyjnie przywitanie się zawodników, każdy podał każdemu łapkę. No i Manchester United, De Gea, Piszczek, Laporte, Rojo, Shaw, Fellaini, Pogba i Turbe, Ronaldo, Rooney, Van Persie. Brzmi to śmiesznie. Śmiesznie? Świetnie. Hm. Tak, zdecydowanie jestem zaspany. Ech, na papierze powinniśmy rozdeptać po prostu Crystal Palace, ale znając FIFA będzie różnie. Tutaj Speroni, jak widać zadowolony z tego, że siedzi na ławce. Albo nie do końca do niego dociera, gdzie jest w tym momencie. Dwie opcje. No i zaczynamy. Och, fucking. De Gea?
Opportunity. In with
Okej, to był groźny atak Crystal, to trzeba przyznać. Wow, było blisko. Ale De Gea by chyba to bronił. Piękne podanie do Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Van Persie! jeden do zera. Niesamowita kontra Manchesteru United. Van Persie robi cieszynkę Ronaldo, żeby mu podziękować za to cudne podanie. Świetnie to chyba Pogba tam zaczął do Ronaldo. Wow! To było niesamowite.
Time it is.
Za takie akcje kocham FIFA, za takie akcje kocha się futbol!
Let's see the replay now.
Coś niesamowitego. Ale przyspieszenie Ronaldo w tym momencie miodzio zrobiło całą akcję praktycznie. Wow! Mega zadowolony jestem. jeden do zera. Czwarty gol Robina Van Persie'ego.
Challenges for the ball.
I Ronaldo. Ronaldo, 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 Ronaldo. Wow, to przyspieszenie jego jest niesamowite w tym momencie i robi całą akcję znowu.
Here's the chance.
I Van Persie.
Taken the chance beautifully.
Wow. To było niesamowite. Ronaldo zjada dupą tych obrońców Crystal.
Find the bottom right. It does take some doing.
I Van Persie po raz drugi musi tylko dołożyć nogę.
Good look here again by the replay of the goal.
Wow.
Piszczek.
Piszczek ledwie, ledwie tą piłę ruszył, no ale... I turbę. I turbę.
Physio's done his job here, done a good job. Player's gonna come back.
I turbę!
The goal. Really connected.
Aj! Niesamowite przyspieszenie. Wow! Cieszę się, że zachowałem tego zawodnika w składzie. Mimo wszystko gościu robi świetną piłę. Tutaj, o, Fela ma wyjebane do podania.
Now he can cross it. Cross coming in now. Here's an opportunity maybe.
Dobrze, De Gea. Jeszcze raz, niech ktoś... De Gea! Boże, co tu się dzieje? Przez chwilę za nie mówiłem, po prostu nie wiedziałem, jak to skomentować, co tutaj się dzieje.
Getting a good cross.
Wyjdźmy wreszcie z naszej połowy.
He's being challenged now.
I do Van Persie'ego. I Van Persie do Rooneya.
Chance.
I trzy zero.
He scored!
Książkowa kontra, moi drodzy. Książkowa kontra. Po prostu najlepiej na świecie.
Very good performance.
And they've uh, rubbed the noses of the opposition in it even more with another goal late in the game.
Yeah, so I think the team will be come back a little bit.
To było cudne. Musicie przyznać, że to była bardzo ładna kontra.
That hasn't happened here.
And it's in!
No i gol dla Crystal.
Great goal!
W sumie wisiało to w powietrzu. Jeszcze jak ktoś tam się z piłą minął w powietrzu, to już w ogóle było pozamiatane.
What a header that was. Top left-hand corner.
Chyba Rojo. Nie, Laporte. Nie, nie pokrył.
Couldn't really have done it any better.
Od, odsunął się od gościa swojego po prostu, co jest głupie.
Let's see the replay now.
I myślę, że żaden zawodnik by tak nie zrobił. Normalnie, no ale FIFA. No i cóż, trzy jeden.
Line is three one.
Oczywiście United nie może mieć czystego konta.
And here's the shot.
What? Co za bramka Van Persiego! What the fuck? Tak sobie strzeliłem po prostu. Tak żeby było. Może jakiś rzut rożny, a tu gol! Wow, to było piękne. Okej, to było piękne.
Oh, my word, I can't believe he's done that. So far out, he's put his foot through it and found the top corner.
Wow!
Incredible.
Another angle on it here.
To było niesamowite. cztery do jednego.
And that just widens the margin.
Chyba kolejny hat-trick Van Persiego.
One-sided match.
Znaczy kolejny hat-trick. Nie wiem, czy hat-trick. Musiałbym się zastanowić, ale chyba w poprzednim meczu miał hat-trick.
Martin Kelly.
Musielibyście sprawdzić. Ehm, w poprzednim odcinku oczywiście, tam w jednym z meczy. I teraz jest hat-trick. Wow! Niesamowite. I jeszcze się wraca gość do obrony. No, na razie nie żałuję, że go nie sprzedałem. Ech, koniec! Koniec meczu z Crystal Palace. Manchester United wygrywa cztery do jednego.
four one.
Ale nie ma czasu, żeby świętować, bo za chwilę grają w Lidze Mistrzów z Benficą Lizbona.
Well, they played very well.
Okej, przed nami powrót do europejskich pucharów Liga Mistrzów. Jeden sezon bez niej to był dla nas praktycznie sezon stracony. My zawsze celujemy w najwyższe trofea i tym razem jest na to szansa. Oczywiście grając w Lidze Mistrzów celujemy w wygranie jej, nie ma innej opcji, tylko wygranie się liczy. Nie gramy tutaj, żeby sobie, nie wiem, dojść do półfinału. Liczy się tylko zwycięstwo i mam nadzieję, że pokażemy, że na ten zależy. Pierwszy mecz z Benficą na Old Trafford. Liga Mistrzów powraca na Old Trafford. Okej, my wyjdziemy w czerwonych i jeszcze skład sobie sprawdzimy. Chciałbym, żeby Rooney zagrał za Van Persiego. E, Mata, z, znaczy ogólnie wiecie, zamienić ich pozycjami. Chciałbym zobaczyć Matę w tym meczu oraz na niego zamiast Iturbe. Co do Ronaldo, chyba na razie nic więcej. Young na rezerwie. Um, Smallingowi bym dał szansę zamiast Rojo. Oraz dałbym szansę Blindowi zamiast Fellainiego. No, tak wygląda skład na mecz z Benficą Lizbona.
Ty, ty, ty. Oprawa Manchester United na Old Trafford. Jest! Wszystko powraca. Na szczęście Liga Mistrzów już jest na Old Trafford. Nie mogę... Tylko kibice United zrozumieją, jak bardzo to jest niesamowite dla mnie. Mimo że to jest tylko kariera, to jednak te elitarne rozgrywki
To this group stage match where
They are tournament players about uh, consistency of performance and very much a question.
z powrotem w Manchesterze to jest coś pięknego. Nie byłem w Manchesterze, no ale co to za Manchester, jak on jest niebieski, nie? Wiadomo. Tu chodzi o ten czerwony. Ładnie to wygląda. To jest... To jest Cezar? Czy ja źle widzę?
this is the line.
No nic, przed nami składy. I skład Manchester United. De Gea, Piszczek, Laporte, Smalling, Shaw. I potem Pogba z Blindem, Nani, Mata, Ronaldo, Rooney. Troszeczkę głupio to wygląda, jak Ronaldo jest tak wysunięty do przodu. Będę musiał to zmienić, bo to tak śmiesznie troszkę. No i skład Benfiki.
This is how visitors shape up.
Julio Cesar Pereira, Jardel, Lopez, Eliseu. Fejsa, Gomez, Hasan Diaz, Salvio, Jonas i Rodrigo. Rodrigo. Uuu, to będzie ciekawy mecz, biorąc pod uwagę tego napastnika Benfiki na ławce Luizao. No, Rodrigo pamiętam z każdego Ultimate Team, zawsze był kot-, kotem i zobaczymy, czy i tym razem w karierze udowodni, że jest niesamowitym napastnikiem.
San Milano is the
Leonardo San Milano z Włoch jest to sędzia dzisiejszego spotkania. Tutaj na Państwa ekranach Cristiano Ronaldo! A my zaczynamy mecz Ligi Mistrzów.
goal. And here's the header. It's a fine header.
Wow.
It's just gone.
Ale byłem w szoku, tak, tak nagle przyspieszyło, że nie wiedziałem, co się dzieje. Okej, to byłby piękny gol dla Benfiki. Ale by to wyszło pięknie! Wow, jakby Rooney to jeszcze dotknął, to by było coś niesamowitego. Myślę, że brameczka piękna by była, no ale niestety Wayne'owi nie udało się do końca. I Van Persie!
It's not really going to get the better of him from that range, especially when he can see it all the way.
Wow. W sumie groźny strzał. Kto wie, gdyby Julio Cesar troszkę inaczej stał, kto wie? I Rooney. Biegnij, Pogba. Wiem, że jesteś zmęczony, ja wszystko rozumiem. Ale to nie... Odpoczniesz po tym po prostu. No, Blind! A Jezus, ukoronowałby świetny występ golem! Czemu ci się nie udało?
To, to really to instigate his team going in front.
Blind jeszcze raz. Boże, świetny mecz z jego strony. Naprawdę jestem zadowolony. Blind do Van Persiego, ale Van Persie nie ma mojego odegrać za bardzo.
Could have got hurt in that incident, but he jumped out of the way of the sliding.
Van Persie!
Got to this.
Ja pierdolę!
Not level, thanks to the goalkeeper.
Nani.
We might look back at the end of this match as the defining save in this contest.
Jest tu ktoś? Nie ma, oczywiście.
Yeah.
Co za dziwki, nie wierzę. Nienawidzę, jak ktoś gra na czas. Szczególnie komputer, kuźwa.
Finish level, referee whistle for half time.
Do jasnej cholery. Kto to wgrał w tym jej, żeby komputer grał z, normalnie ze mną, czyli z graczem w Fifie na czas.
Well, we've got one everything today. The team with that managed to get a draw from this.
What the fuck?
zero do zera. Chyba najnudniejszy mecz
And uh, they go away disappointed.
od zawsze. Wow.
So it finished scoreless.
Odkąd ta kariera jest, to chyba nie kojarzę, żeśmy mieli zero zero.
Full match highlight. And until next time, I've been Jeff.
Ech, no cóż, jestem troszeczkę niezadowolony, muszę przyznać. To było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie, aby kliknąć łapkę w górę, zasubować, aby być na bieżąco z moimi materiałami. Pomożecie dobić do piętnastu tysięcy subskrypcji, byłoby fajnie, potem jedziemy dalej, jeśli się uda. No i co? Myślę, że na piętnaście tysięcy subów zrobimy jakiś konkursik, potem na dwadzieścia. Tak, myślę, że będą. No i przy okazji zapraszam na fanpage'a. Tam też niedługo zbliżamy się do trzech tysięcy, na trzy tysiące lajków też będzie jakiś konkurs. Wypadałoby jakoś docenić to, że jesteście ze mną. A to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.